Cześć wszystkim. Dzisiaj wieszamy takie ściągacze. Tutaj na ścianę koło kluczy. Mamy ich cztery. I będę przykręcał, w sensie, no na takie coś, to są takie do blachy. Do ściany wkręcę i tu będzie się trzymać, nie? Taki szybki odcinek dzisiaj będzie. A jak, kurde, a jak będzie jeszcze czas, nie będzie jakoś to długo trwało, to zrobimy jeszcze dzisiaj lampki. Podłączymy kable, jak będzie czas. W sensie w tym odcinku, nie? Bo jak nie, to zrobimy jeszcze jeden. No i tak myślę, tu sobie pierwsze damy. Nie? To tam się nie trzyma jakoś dobrze, ale no co? Klucze się trzymają, takie same. Jest dobrze. No trochę za bardzo. Sobie wykręcimy. O, to mogę ręką nawet. A, dobra. O. O, jeszcze. Dobra, to jeszcze kawałek. Wiecie, tylko ma się trzymać, nie? O, i mamy takie coś. Albo jeszcze nawet trochę. No i teraz już nie spadnie. Z drugim robimy tak samo. Zaraz pokażę w ogóle, co jeszcze z silnikiem się stało. Z tym odkłada. Gdzieś tutaj. Dobra. Mamy takie coś. Dzisiaj z telefonu nagrałem, bo sobie kamerki nie naładowałem. Dobra, coś takiego. I teraz mamy takie większe. Ciężko trochę jedną ręką, ale damy radę. A, to jest takie coś od kleju. To gdzie to dać? Tutaj jakoś. Chwilę sobie drzwi otworzę, bo trochę tu ciemno. Bo te lampy świecą, ale nie świecą. No trochę za blisko. Dobra, to przesuniemy trochę w drugi bok tutaj. To tam się nie musi trzymać jakoś mocno, nie? Na przykład tutaj. Dobra. No. O, coś takiego. I mamy jeszcze jeden.
No znowu mi się drzwi zamykają. Dobra. I tak są zaraz idę, bo zimno. I gdzieś tutaj. Wybrałem te, bo tylko te udało mi się wkręcić. Dobra, i mamy coś takiego. No. No, dobra, tu jeszcze przyjdą śrubokręty i tu imbusy. Dobra, pokażę co z silnikiem. Bo się trochę działo, tu kupiłem sobie komplet uszczelek nowych. Bo zepsułem jedną. Tak, tu już wsadziłem tłok, to jest ten nowy silnik. Tu wsadziłem już tłok. Yy, tu już jest złożone, wszystkie te trybiki. To, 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 to przełożymy z tego tutaj. Bo wolę sobie założyć takie, niż się z tym męczyć. I tak. Jak wyciągałem te zawleczki od tłoka, to mi gdzieś wyszczeliło jedno i muszę kupić, bo inaczej nie złożymy. I no. Tu mamy wszystkie te zawory, gaźnik. No tu mamy te uszczelki wszystkie. A tłok wziąłem z tego, bo pasowało. I cylinder też z tego, bo to jest to samo praktycznie. Ten silnik. I no, co jeszcze? Dobra, lampki z Zetora to chyba nagramy na inny odcinek. Więc no, tak to się prezentuje. W taki oto sposób. Więc dobra. W tym filmie to chyba by było nasze na tyle. Ja sobie jeszcze jeden nagram dzisiaj z tych lampek. Bo tam już są założone lampki, tylko muszę kable połączyć. A może nie dzisiaj, w taką pogodę. Zobaczymy. Zaraz się obala. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Na razie.